Cześć! Materiał, na który wszyscy czekacie, czyli przegląd Hobonichi dwa tysiące dwadzieścia trzy. Pani Kasia przedstawi Wam, co nowego w tym roku na przyszły rok przygotowało Hobonichi. Zaczynamy od yy, A sześć.
Zaczynamy tak, ale tutaj bez zmian to jest standardowa wersja, którą użytkownicy i użytkowniczki bardzo dobrze znają i bardzo na nią czekają. Też zrobimy mały unboxing, bo pierwszą zmianą w tym roku są papierowe opakowania. Także nasze notesy będą zapakowane w taki sposób. I co nas czeka w środku? W środku mamy notes w formacie A sześć, który jest dzienny. Zmianą jedyną w tym notesie są strony dodatkowe z tyłu.
Jak co roku jest coś innego i tak też w tym roku.
Na przykład japońskie słodycze. Informacja na temat marki Hobonichi. Taki cudowny przewodnik na ten rok, jak używać nasze Hobonichi z takimi słodkimi ciastkami, ponieważ um, słowem przewodnim na ten rok jest słowo born, czyli narodziny. I są tutaj przykłady, co może narodzić się z naszej wyobraźni razem z naszym planerem.
W każdym Hobonichi taki planer, taki przewodnik się znajduje w środku.
I ostatnia bardzo wyczekiwana na nas, na, na, wyczekiwany przez nas dodatek to próbka papieru, który będzie w przyszłorocznych Hobonichi. Każdy będzie mógł sobie spróbować, jak, jak ten papier za-, zachowuje się z różnymi instrumentami piśmienniczymi, będzie mógł dotknąć i zdecydować, czy, czy mimo zmian dalej pozostanie przy naszym ulubionym planerze.
Tak, jak y, ktoś się zastanawia, bo może nie wszyscy wiedzą, stare maszyny i firma, która produkowała Tomoe River, zaprzestała produkcję w zeszłym roku. Hobonichi miało zapas jeszcze na dwa tysiące dwudziesty trzeci, no ale od dwa tysiące dwudziestego czwartego przechodzą właśnie już na ten nowy papier i tak jak pani Kasia powiedziała, do każdego planera w tym roku dołączana jest próbka papieru, który będzie od kolejnego roku.
Tak. Kolejną bardzo wyczekiwaną na nas zmianą są planery, nowe rozmiary planerów w języku angielskim i jest to Weeks, który tutaj na przykład y, motyw króliczków związany z chińskim Nowym Rokiem, przyszły rok będzie rokiem królika, y, właśnie w języku angielskim z angielskimi y, cytatami.
Dodatkowa wklejana kieszonka, jak co roku.
Czy tu też są te testy papierów?
Właśnie nie, jedynie będą w rozmiarze A, w rozmiarze A sześć i w rozmiarze A pięć.
W Wixie nie ma. Mhm. Okej.
No i y, kuzyn, który również występuje w tym roku w wersji angielskiej. I mamy próbkę papieru.
Okej, czyli jest w małych i w y, dużych. Nie ma w Wixach próbek.
To, co mi się rzuciło w oczy, to jest numer seryjny. Każdy planer ma swój. I coś, z czego ja się bardzo cieszę, to to, że w planerze Kuzyn w języku angielskim zachowano różne kolory kratek na każdy miesiąc. Jest to taki bardzo przyjemny dodatek w tych planerach, który ja osobiście bardzo lubię i zostało to zachowane w tym większym rozmiarze. I mamy tutaj um, cytaty w języku angielskim, planer y, w rozmiarze A sześć, A, A pięć <laughs> y, ma planer dzienny, ale też planer tygodniowy i planer miesięczny.
To co, Pani Kasiu, dobre zmiany?
Dobre, bardzo mi się podobają i no, Hobonichi się rozszerza, zbiera większą rzeszę użytkowników dzięki tym zmianom.
Dobre.
Bardzo się cieszymy na to.
Pani Kasia jest użytkowniczką Hobonichi od kilku lat. Może nam się uda namówić ją kiedyś, to może Wam coś pokażemy. A tymczasem zapraszamy Was do sklepu, gdzie znajdziecie wszystkie planery. No może nie wszystkie, bo część okładek już jest wyprzedana. Będziemy się starać jeszcze domówić. Królik był boski, królika już nie ma, ten jest mój. Ha. <laughs> Ale jeszcze małe i duże są, także zapraszamy Was, żebyście sobie pooglądali, jaki jest asortyment okładek. Do zobaczenia i do usłyszenia.